Witaj, z tej strony Barbara. Czy wiesz, co to są zaduszki? Podpowiem Ci, że mają one wiele wspólnego z Dniem Wszystkich Świętych. Otóż drugiego listopada obchodzone jest w Kościele katolickim Święto Zmarłych. I właśnie ten dzień w Kościele nazywany jest Zaduszkami, czyli Dniem Zadusznym. Jak sama nazwa wskazuje, w tym dniu osoby wierzące modlą się za dusze zmarłych osób, które znajdują się w czyśćcu, czyli z jakichś powodów nie trafiły jeszcze do nieba. Natomiast pierwszego listopada obchodzony jest Dzień Wszystkich Świętych. W Kościele katolickim jest to dzień, w którym wspomina się osoby, które po śmierci poszły do nieba, czyli wszystkich ludzi, którzy zostali ogłoszeni świętymi w Kościele katolickim. Czy ciekawi Cię, od kiedy świętujemy Dzień Wszystkich Świętych? Otóż niewiele osób wie, że Dzień Wszystkich Świętych w Kościele obchodzono kiedyś trzynastego maja. To właśnie maj uważany był za miesiąc poświęcony osobom zmarłym. Dopiero papież Grzegorz trzeci w siedemset trzydziestym pierwszym roku przeniósł świętowanie na datę pierwszego listopada. I tę datę zatwierdził też oficjalnie jego następca Grzegorz czwarty w osiemset trzydziestym siódmym roku. Z kolei Dzień Zaduszny w Kościele świętuje się dopiero od dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. W tym roku przełożony opactwa klasztorów w Cluny, Odylon, ustalił datę corocznego święta Wszystkich Zmarłych na dzień drugiego listopada. Święto Zmarłych jest również obchodzone przez część innych wyznań, a także jest to zwyczaj praktykowany przez osoby bezwyznaniowe i niewierzące, gdyż jest to wyraz pamięci oraz oddania czci i szacunku zmarłym. W Polsce pierwszego listopada został ustanowiony dniem wolnym od pracy, dlatego powszechne obchody właściwego święta zmarłych przesunęły się na ten dzień. Co robimy pierwszego listopada? Wiele osób kilka dni wcześniej odwiedza groby swoich zmarłych najbliższych krewnych, porządkuje je oraz przygotowuje na pierwszego listopada. Grabi liście, wyrywa chwasty oraz myje pomniki.
W Polsce pierwszego listopada jest szczególnie ważnym świętem. W tym dniu przyjeżdżają krewni nawet z dalekich stron, by odwiedzić groby i uhonorować zmarłych członków rodziny. Na grobie stawiane są kwiaty cięte i doniczkowe. Najczęściej są to chryzantemy w różnych kolorach. Dlaczego chryzantemy? Gdyż są nie tylko piękne, ale i trwałe. W symbolice kwiatów oznaczają one szczerość i prawdę. Co ciekawe, chryzantemy, zwane również złocieniami, pojawiły się w Polsce dopiero w dziewiętnastym wieku. Następnie na grobach zapalane są znicze. Potem w chwili skupienia następuje wspomnienie o zmarłym oraz krótka modlitwa za niego. Po odwiedzeniu cmentarza często cała rodzina udaje się na wspólny posiłek. Najczęściej odbywa się on u osoby, która mieszka najbliżej cmentarza. U mnie w domu posiłek przygotowywała moja mama. Zwykle był to bigos, kiełbasa na ciepło oraz czerwony barszcz, a na deser różne ciasta. Gdy nadchodzi wieczór, cała rodzina ponownie udaje się na cmentarz, by zapalić kolejne znicze. Właśnie ten moment lubię najbardziej. Łuna świateł oraz niesamowity, niezapomniany zapach unoszący się z zapalonych i gasnących zniczy. Za czasów mojego dzieciństwa dzieci wylewały wosk z palących się zniczy i robiły z niego kulki. Dzieci nie mogły się też doczekać, kiedy wiatr zgasi jakieś znicze, gdyż właśnie był to moment, kiedy miały pozwolenie na używanie zapałek i ponowne zapalenie zniczy. Ludzie palą znicze nie tylko na grobach swoich najbliższych, ale także na grobach tych, których szanują i cenią z jakiegoś powodu. Może to być zmarła sąsiadka, ulubiony aktor, czy też grób poległego żołnierza. U mnie w domu jest też tradycja zapalania świeczki na opuszczonym grobie. Ciekawe, czy wiesz, dlaczego pali się znicze i świece na grobach krewnych, znajomych i przyjaciół? Dzisiaj świece przede wszystkim symbolizują pamięć o zmarłych i wprowadzają nas w stan zadumy i melancholii. Ale tak naprawdę palenie świec na grobach krewnych wiąże się ze starymi i odległymi ceremoniami.
Tradycja zapalania świeczek czy zniczy na grobach zmarłych wywodzi się z dawnego pogańskiego zwyczaju rozpalania ognisk na mogiłach, na rozstajach dróg oraz w bramie cmentarza. Wierzono bowiem, że ogrzeją one błąkające się po ziemi dusze i wskażą im drogę ku światłu. Dlatego popularne było palenie ognisk na grobach samobójców i na mogiłach tragicznie zmarłych osób. Wierzono ponadto, że ogień ma moc odpędzania demonów i zła. Na terenie Polski w nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada obchodzono tak zwane dziady. Były one przygotowaniem do jesiennego święta zmarłych, obchodzonego zazwyczaj drugiego listopada. Obecnie słowo dziady kojarzy nam się z żebrakami i biednymi osobami. Jednak w prasłowiańskim języku słowo to miało dwa znaczenia. Po pierwsze oznaczało przodka, czy też najstarszego mężczyznę w rodzinie. Z drugiej strony oznaczało ducha domowego. To właśnie podczas dziadów na rozstajach dróg palono ogniska. Miały one pomóc duchom przodków trafić do domu, a także odstraszyć nieproszonych gości. Podczas dziadów wywoływano dusze zmarłych, zastawiano jadłem stoły i śpiewano. Uważano bowiem, że to przyniesie ulgę duszom. Ludowy obrzęd dziadów stał się inspiracją do drugiej części Dziadów Adama Mickiewicza. Drugą ważną ceremonią i obrzędem związanym ze świętem zmarłych i dniem zadusznym było karmienie dusz. Wierzono bowiem, że duszom potrzebne jest zarówno światło, jak i pokarm, by mogły się posilić, ogrzać i odnaleźć drogę do domu. Z drugiej strony wierzono też, że wszystkie dusze pragną bliskości swoich krewnych. Pragną wypoczynku, zaspokojenia pragnienia oraz głodu. Dlatego też do obowiązku żyjących należało dbanie o zaspokojenie tych potrzeb umarłych. Do tego dochodził lęk, by nie rozgniewać czy też nie obrazić zmarłego, gdyż to mogło skutkować nieszczęściem, chorobą, a nawet przedwczesną śmiercią któregoś z domowników. Na grobach stawiano wówczas chleb, miód i kaszę.
We wschodnich rejonach kraju i dawnych kresach spożywano także posiłki na grobach zmarłych. W późniejszym okresie zamiast tego przygotowywano specjalne chlebki zwane powałkami lub peretyczkami. Były one przeznaczone dla osób zmarłych. Powałki były znane na Lubelszczyźnie. Peretyczki w okolicach Ciechanowa i na Kurpiach. Przygotowywano je z gotowanych ziemniaków z dodatkiem mąki, jajek, drożdży oraz przypraw. Po środku odciskano krzyż i inicjały zmarłej osoby. Zgodnie z tradycją wypiekano tyle chlebków, ilu było zmarłych w rodzinie. Chlebki były stawiane na przykrytym białym obrusem stole, aby zmarli odwiedzający dom nie odeszli głodni. Przygotowywano też dodatkowe chlebki, którymi obdarzano żebraków i tak zwanych proszalnych dziadów, siedzących zazwyczaj przed wejściem do kościołów i na cmentarzach. Wierzono, że żebracy mają szczególny związek ze zmarłymi i mogą się z nimi komunikować. Dawano więc im chlebki z prośbą o modlitwę i wstawienie za zmarłymi. Na Pomorzu praktykowano pozostawienie na progu domu i parapecie ulubionych pokarmów zmarłych domowników. A na wschodnich terenach Polski znany był zwyczaj przygotowywania na tę okazję specjalnej kuti. Co ciekawe, w dniach pierwszego i drugiego listopada zabronione było klepanie masła, maglowanie, deptanie kapusty, tkanie i przędzenie, cięcie sieczki, spluwanie i wylewanie pomyj. Wszystkie te zakazy były stosowane w celu obłaskawienia bliskich zmarłych. W czasie tych dwóch dni nie podnoszono także żadnych strąconych rzeczy, wierząc, że dusze wzięły je sobie na trochę. Upuszczone przedmioty można było podnieść dopiero po drugiego listopada. Jeżeli strącone przypadkowo przedmioty były niezbędne, w miejsce podniesionej rzeczy kładziono kawałek chleba, aby przeprosić dusze, które je sobie na trochę przywłaszczyły. Większość tradycji i wierzeń związanych z pierwszymi dniami listopada zostało zapomnianych. Pojawiają się także nowe zwyczaje, obce naszej kulturze. Coraz częściej słyszymy o halloweenowych imprezach, widzimy też dzieci chodzące po ulicach i zbierające słodycze, a w oknach naszych domów pojawiają się świecące dynie.
Jednak nadal Dzień Wszystkich Świętych jest jednym z najważniejszych świąt w Polsce. Pomaga nam pamiętać o tych, których kochaliśmy, a którzy odeszli przed nami. Ten dzień jest pełen skupienia, wyciszenia i melancholii. I to wszystko, co przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się ten film, daj mi dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!